Drukarka wielofunkcyjna HP PageWide Pro to idealne urządzenie dla firm, którym zależy na wysokiej jakości druku i prędkości. Urządzenie oferuje najlepsze funkcje zabezpieczeń ze wszystkich produktów HP. Przed rozpoczęciem instalacji należy odczekać od 4 do 8 godzin, aby drukarka nabrała temperaturę pokojową. Jest to szczególnie ważne w okresie zimowym. W dostarczonym opakowaniu znajdują się 4 pojemniki z tuszem, kable zasilające, kabel Ethernet, instrukcja obsługi, karta gwarancyjna, płyta CD ze sterownikami oraz drukarka. Montaż należy rozpocząć od pozbycia się wszystkich taśm oraz elementów zabezpieczających drukarkę podczas transportu. Po oderwaniu wszystkich taśm możemy podłączyć drukarkę do prądu. Z tyłu obudowy znajduje się wejście na kabel zasilający. Po podłączeniu włączamy drukarkę. Na ekranie drukarki wybieramy język, kraj, datę, godzinę. Następnie możemy przejść do montażu pojemników z tuszem. Otwieramy pokrywę i umieszczamy pojemniki z tuszem w odpowiednich miejscach, zgodnie z oznaczeniem. Po umieszczeniu należy zamknąć klapę i odczekać około 20 minut, aż drukarka zainstaluje podajniki z tuszem. Kolejnym krokiem jest umieszczenie papieru w drukarce. Aby to zrobić, wyciągamy kasetę na papier. Pozbywamy się z niej elementów zabezpieczających. Wkładamy papier i odpowiednio ustawiamy prowadnice krawędziowe, tak aby przylegały do papieru. Wkładamy z powrotem kasetę na papier do drukarki. Montaż drukarki dobiegł końca. Ostatnim krokiem, jaki należy wykonać, jest poinformowanie działu IT o gotowości drukarki, aby mogli podłączyć urządzenie do firmowej sieci przy zachowaniu wszystkich standardów bezpieczeństwa.